Panie admirale, dowódca uroczystości komandor podporucznik Cebulka melduje pododdziały garnizonu Ustka na uroczystym apelu z okazji składania przysięgi wojskowej przez kandydatów do służby w Narodowych Siłach Rezerwowych.
Do przysięgi.
Ja, żołnierz Wojska Polskiego,
Ja, żołnierz Wojska Polskiego!
przysięgam służyć wiernie Rzeczypospolitej Polskiej,
Przysięgam! Służyć wiernie Rzeczypospolitej Polskiej!
bronić jej niepodległości i granic,
Bronić jej niepodległości i granic!
stać na straży Konstytucji,
Stać na straży Konstytucji!
honoru żołnierza polskiego,
Honoru żołnierza polskiego!
sztandaru wojskowego bronić,
Sztandaru wojskowego bronić!
za sprawę mojej ojczyzny,
Za sprawę mojej ojczyzny!
w potrzebie krwi własnej ani życia nie szczędzić.
W potrzebie krwi własnej ani życia nie szczędzić!
Tak mi dopomóż Bóg.
Tak mi dopomóż Bóg!
Jesteśmy dzisiaj świadkami historycznego wydarzenia, jakim jest jedna z pierwszych w kraju, a pierwsza w Marynarce Wojennej przysięga adeptów nowej formacji, jaką są Narodowe Siły Rezerwowe. Od tej chwili stajecie się, panie i panowie elewi, współodpowiedzialni wobec narodu za jego bezpieczeństwo. Po zakończeniu szkolenia przygotowawczego, o ile potwierdzicie wolę pełnienia służby w Narodowych Siłach Rezerwowych, otrzymacie przydziały kryzysowe w jednostkach wojskowych. Dla większości z Państwa są to przydziały w jednostkach Marynarki Wojennej, dla części z Państwa przydziały w jednostkach innych rodzajów sił zbrojnych. Najlepsi spośród Was mają szansę w przyszłości zasilić szeregi zawodowej służby wojskowej. Siły zbrojne, w tym Marynarka Wojenna Rzeczypospolitej Polskiej, potrzebują ludzi takich jak Wy. Jesteście naszym wsparciem. W sytuacjach uzasadnionych potrzebami obrony państwa, potrzebami sił zbrojnych lub zarządzania kryzysowego będziecie wzmacniać potencjał jednostek wojskowych. Swoją postawą będziecie reprezentować wszystko to, co w tradycji oręża polskiego najcenniejsze, stając się silnym ogniwem spajającym ludność cywilną z wojskiem.
Przed Państwem kompania honorowa, którą wystawia dzisiaj dziewiąty Dywizjon Przeciwlotniczy w Ustce. Za kompanią honorową elewi przysięgający dzisiaj marynarze. Szanowni Państwo, gorące brawa!
Baczność!